Pan Robert Gertner, którego witam, złożył w Narodowym Instytucie Leków wniosek o wydanie śmiertelnej dawki pentobarbitalu sodu.
Moim zdaniem należy tematykę tego dramatu rozszerzyć. To nie jest tylko dramat o śmierci, nie tylko o prawie do śmierci, ale w ogóle o wolności człowieka.
Instytut odmówił wydania leku.
W naszym przedstawieniu, noszącym tytuł Prawo wyboru według tekstu Ferdynanda von Schiracha, rozmawiamy o bohaterze, który decyduje się na tak zwane wspomagane samobójstwo.
Chcę umrzeć, mam już dosyć. Mam 70 lat.
Autor rozpisał ten dramat w taki sposób, że jest to dyskurs, w którym uczestniczą także fachowcy, eksperci.
A może pani nam to wyjaśnić?
Eutanazja pośrednia ma miejsce wtedy, kiedy godzimy się na skracające życie działanie danego leku. Prawo do zabicia samego siebie jest, jak mówiłam, jednym z podstawowych praw wolnościowych człowieka.
Godne umieranie w hospicjum to jest kosztowne, ale absolutnie niezbędne.
Pani doktor, ale pan Gertner właśnie chce umrzeć w poczuciu godności.
Jeżeli pani umiejętności nie są już w stanie poprawić warunków mojego życia, jeżeli więc to życie przynosi mi już tylko cierpienie, to czy pani etyka nie powinna wtedy pozwalać na zakończenie tego życia?
Cały ten wysiłek szedł w kierunku tego, żeby zrównoważyć argumenty i spróbować porozmawiać o tym, na ile wpisane w katolicyzm cierpienie człowieka jest potrzebne w momencie, kiedy żegnamy kogoś bliskiego.
Ja wierzę w życie. Wierzę w nieskończoną wartość życia na każdym etapie ludzkiej egzystencji.
Myślę, że te argumenty wybrzmiały bardzo mocno w ustach pani teolog i każą nam się zastanowić, nawet kiedy mamy podejście bardzo liberalne albo wręcz ateistyczne, nad tym bardzo ważnym momentem pożegnania ze światem i z naszymi bliskimi.
Jako że jedynie afirmując życie drugiego człowieka, aż do jego naturalnej śmierci, w ogóle możemy taką ludzką wspólnotę stanowić.